Swoją energią i dlatego chętnie przyjęłam zaproszenie i trochę zagram.
Dziękujemy bardzo, a powiem tak, a poznałyśmy się na przeglądzie zespołów folklorystycznych. Tu u nas robił Zachodniopomorski Uniwersytet Ludowy. Ten przegląd tych zespołów, pani po prostu cała scena była zafascynowana tutaj graniem pani. Także postanowiłyśmy razem współpracować. Jedziemy do Cedyni w następną sobotę.
Scena nasza.
Także mam nadzieję, że Państwo wybaczycie, jak będą jakieś niedociągnięcia, bo to jest nasz, no nie pierwszy występ, ale pierwszy tak długi i przed naszą publicznością to zawsze jest, no powiem, że człowiek ma tremę, tak? Także dobrze, jeszcze
W ogródecku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka.
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda.
Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omamił?
Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały.
Jasieńkowe ocka, jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku tak zakochały. W moim ogródecku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, coś była młoda.
Ja zem była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój.
Ona była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku jej. W moim ogródecku rośnie lilia. Powiedz mi, Maniusiu, ty będziesz moja.
Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, ty mnie mama da.
Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da.
No brawo.
Głęboka studzienka to jest następna piosenka, którą zaśpiewamy wspólnie, mam nadzieję, wspólnie z Państwem.
Głęboka studzienka, głęboko kopana, a przy niej Kasieńka, jak wymalowana. Przy studzience stała, wodę nabierała, o swoim kochanku Jasieńku myślała. Głęboka studzienko, czy mam do cię skoczyć za moim Jasieńkiem, co ma czarne oczy? Gdybym cię, Jasieńku, w wodzie zobaczyła, to bym ja za tobą do wody skoczyła. Naprzód bym rzuciła ten biały wianeczek, co sobie uwiła ze samych różyczek. Ale ja nie skoczę, bo jest za głęboka, daleko jest do dna i zimna jest woda. Ucałuję listek szeroki dębowy, razem z pozdrowieniem wrzucę go do wody. Zanieś go, studzienko, do Jasia mojego, pozdrów go ode mnie, ja czekam na niego.
Kolejny utwór, kolejna piosenka przez lata była śpiewana przez zespół Śląsk. Myśmy tę piosenkę wyciągnęli z ich repertuaru i trochę przerobiliśmy, bo jesteśmy w Mierzynie, tutaj działa Koło Gospodyń Wiejskich, dlatego śpiewamy, że od Mierzyna jechał wóz, a nie jak w oryginale od Siewierza. Zapraszamy, kto z Państwa zna ten utwór, żeby śpiewać go razem z nami. Od Mierzyna jechał wóz.
Od Mierzyna jechał wóz, malowane panny wiózł.
Wszystkie pięknie wystrojone, chciałbyś jedną mieć za żonę.
Spodobała mi się ta, co ruciany wionek ma, lecz mi ludzie rają, od dziewczyny odmawiają.
Inną ci tam raić chcą, wielki posag dają z nią. Cztery beczki starej sieczki i kulawe dwie owieczki. I z komory stary stół, przełamany już na pół. I do tego krowi ogon i dwa stołki z jedną nogą.
Weźcie teściu dary swe, jo jednego ino chcę, żeby zawsze moja miła dobrą żonką dla mnie była.
Niechaj tylko żonka twa dobre serce dla cię ma, dobre serce, zdrowe ręce, od posagu znaczą więce. Od Mierzyna jechał wóz, malowane panny wiózł. Od Mierzyna jechał wóz, malowane panny wiózł.
W zeszłym roku, jeśli Państwo pamiętacie, śpiewaliśmy tutaj na festynie świętojańskim i zebraliśmy wtedy takie utwory związane z tymi obrzędami, rzucaniem wianków z nocą świętego Jana. Ta piosenka jakoś tak najbardziej tutaj się spodobała zespołowi i postanowiliśmy ją przypomnieć również dzisiaj. Rumianki.
Zerwę ja rumianki o serduszku złotym, kolorowe wianki ślicznie je uplotę. A w zaroślach leśnych tak na dzień dobry śpiewa tak. Zrywaj kwiatki, biegnij w las, lecz nie ruszaj naszych gniazd. Zrobię ja łódeczkę, niech falami płynie, rzucę ją na rzeczkę w zielonej olszynie.
A w zaroślach leśny ptak na dzień dobry śpiewa tak. Zrywaj kwiatki, biegnij w las, lecz nie ruszaj naszych gniazd.
Czerwone jagody to będzie następna piosenka, którą zaśpiewamy. Dla Państwa i z Państwem.
Czerwone jagody wpadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Urodo, urodo, żebym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Urodo, urodo, żebym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Choć urody nie mam, ale czyste serce, za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje. Za pana nie pójdę, sama się szanuję, niechże mnie byle kto w rączkę nie całuje. Raz mi mać rzekła:
Moja droga, przecież masz majątek, na co ci uroda?
Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę. Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak po żywą wodę.
Z dedykacją dla wszystkich pszczelarzy piosenka Siadła pszczółka na jabłoni.
Siadła pszczółka na jabłoni i otrzepuje kwiat.
Czemużeś mi, moja miła, zawiązała ten świat?
Czemużeś mi, moja Miła zawiązała ten świat.
Jam ci światu nie wiązała,
zawiązał ci go ksiądz.
Jam cię tylko pokochała, tyś mnie nie musiał wziąć.
Jam cię tylko pokochała, tyś mnie nie musiał wziąć.
Jam się pięknie ubierała, pięknie nosiła się.
A tyś myślał, że mia ładna i to uwiodło cię.
A tyś myślał, że mia ładna i to uwiodło cię.
Murarczyku, zamuruj mi moje czarne oczy, aby nigdy nie płakały we dnie ani w nocy. Aby nigdy nie płakały we dnie ani w nocy.
Hej, bystro woda. Może nie tak bystro, no, ale bystro.
Hej, bystra woda, bystra wodnicka, pytało dziewce o Janicka. Hej, lesie ciemny, wiecku zielony, kaj mój Janicek umilony. Hej, lesie ciemny, wiecku zielony, kaj mój Janicek umilony. Hej, powiadali, hej, powiadali, hej, że Janicka porubali. Hej, porubały go Orawiany, hej, za owiecki, za barany. Hej, porubały go Orawiany, hej, za owiecki, za barany.
A teraz, drodzy Państwo, zaśpiewamy piosenki, które po części są zupełnie nowe. Z tego względu, iż miesiąc temu, 2 miesiące temu wzięliśmy udział w konkursie Kół Gospodyń Wiejskich, który miał miejsce, który odbywał się w Otrębusach, w siedzibie Państwowego Zespołu Pieśni i Tańca Mazowsze. Reprezentowaliśmy tam województwo zachodniopomorskie. No i w ramach tego konkursu, który miał no, różne swoje części, ponieważ tam były oceniane potrawy regionalne, które my też zawieźliśmy tam ze sobą, ale też wystrój weselnego stołu, bo wszystko było w tematyce wesela i obrzędów z nim związanych. Ale także jedną z części tego konkursu stanowił krótki, 4-minutowy pokaz, prezentacja weselnych obrzędów. No i postanowiliśmy na tę okazję wymyślić coś nowego. Być może w ten sposób tworzymy tutaj historię. Być może od tego czasu w Mierzynie podczas ślubu czy pomiędzy ślubem a weselem będzie się śpiewało właśnie te przyśpiewki. Wspólnymi siłami na istniejące już melodie stworzyliśmy słowa, teksty tych piosenek. No i właśnie zaprezentujemy je Państwu w tym momencie.
Chętnie przyjdziemy na wesele pośpiewać.
Tak, chętnie przyjdziemy. Jeśli ktoś planuje wesele w najbliższym czasie, to proszę dać tutaj cynk kołu. Możecie się liczyć Państwo.
Zrobimy bramę, poczęstunkiem zaśpiewamy.
Tak, z obecnością. Oczywiście. Oczywiście.
To trzeba wyciąć, bo to nie projektowe. Jakaś samowolka powstanie.
Witajcie nam w domu, wszystko poszło gładko. Wychodziłaś panną, wróciłaś mężatką. A ty, panie młody, weź sobie do głowy, byś do ciężkiej pracy teraz był gotowy. Do pracy dla żony, pracy dla rodziny, a za roczek krótki odbędą się chrzciny. A my zaśpiewamy raz jeszcze na chrzcinach, my koło Zmierzyna życzymy wam syna. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, my koło Zmierzyna życzymy wam syna. Wam pierwszego syna, a drugiej córeczki, byście w domu mieli wszystkie jaskółeczki. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, byście w domu mieli wszystkie jaskółeczki. A Teraz do stołu proście biesiadników, bośmy wam zrobiły mnóstwo smakołyków. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, bośmy wam zrobiły mnóstwo smakołyków. Czyś młody, czy stary, przestań kręcić nosem, tylko się poczęstuj mierzyńskim bigosem. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, tylko się poczęstuj mierzyńskim bigosem. Smaczniejszej nie znajdziesz w caluśkim powiecie, niż ta mierzyńska ryba w galarecie. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, niż ta mierzyńska ryba w galarecie. Jak tylko popatrzę, już mi leci ślinka, bo na stole czeka mierzyńska wędlinka. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, bo na stole czeka mierzyńska wędlinka. Więc jeśli ktoś z gości mocny głód poczuje, mierzyńskiego jadła niech prędko smakuje. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, mierzyńskiego jadła niech prędko smakuje.
Ta wójtowa nie przyjechała, nie?